Swoim dworem sytuacja się pogarsza, kiedy w 1718 roku ginie jego protektor, ginie Karol XII. Rok później Stanisław Leszczyński musi opuścić Zweibrücken, przenosi się do Francji i zamieszkuje w Wissembourgu w Alzacji. Wydaje się więc, że historia polityczna Leszczyńskiego jest już skończona, że Leszczyński do końca życia będzie coraz bardziej zapomnianym przez świat emigrantem, kiedy dochodzi do wydarzenia zupełnie nadzwyczajnego i niespodziewanego. Otóż w 1725 roku do Leszczyńskiego przybywają posłańcy, którzy chcą, aby jego córka Maria została żoną Ludwika XV, króla Francji. Dlaczego? Otóż w otoczeniu młodego Ludwika XV pojawił się pomysł, że trzeba mu znaleźć żonę, która nie będzie miała jakichś aspiracji politycznych, która będzie mogła być narzędziem w rękach otoczenia do wywierania presji na króla, która da mu liczne potomstwo, która nie będzie posiadała jakichś powiązań rodzinnych mogących wpływać na politykę francuską w sposób negatywny. No i idealnym kandydatem wydawała się tutaj córka Stanisława Leszczyńskiego, Maria. Stanisław Leszczyński miał dwie córki. Druga córka, Anna, zmarła w młodości, co było dla ojca dużą tragedią. Ponadto małżeństwo z Marią miało mieć dla Francji jeszcze ten dodatkowy aspekt pozytywny, że wzmacniało możliwości oddziaływania na Polskę. Francuzom wydawało się bowiem, że w ten sposób Stanisław Leszczyński stanie się naturalnym kandydatem do objęcia władzy w Polsce i marzenia Francuzów o tym, aby na tronie w Polsce zasiadł ktoś związany z Francją, ktoś, kto będzie w Polsce prowadził politykę profrancuską, zniszczą się w osobie Stanisława Leszczyńskiego. Tak więc w 1725 roku dochodzi do małżeństwa Marii Leszczyńskiej z Ludwikiem XV. Małżeństwo to nie było małżeństwem szczęśliwym. Ludwik XV zdradzał bardzo często swoją żonę, utrzymywał liczne kochanki, faworyty, ale było też małżeństwem bardzo płodnym w potomstwo. Maria dała swojemu mężowi Francji 10 dzieci, w tym aż 8 córek i 2 synów. W ten sposób Stanisław Leszczyński figuruje w rodowodach bardzo wielu monarchów europejskich, i tych dawnych, i tych współczesnych. Był na przykład pradziadkiem trzech królów francuskich, Ludwika XVI, Ludwika XVIII i Karola X.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.